Rosja rozszerza swoją obecność wojskową na Morzu Barentsa i Półwyspie Kolskim, co wskazuje, że Moskwa przygotowuje się do swojej najśmielszej konfrontacji w Arktyce. Pod kryptonimem Zapad 2025 Rosja rozpoczęła ogromne ćwiczenia nuklearne i arktyczne, nadzorowane osobiście przez prezydenta Władimira Putina. Z głębin Morza Barentsa okręt podwodny Archangielsk wystrzelił pocisk manewrujący Kalibr, który trafił w symulowany cel NATO. Chwilę później bombowce Floty Północnej przeczesały niebo, polując na fikcyjne wrogie okręty podwodne pod zamarzniętą taflą wody. Następnie rozległ się huk. Międzykontynentalny pocisk RS-24 Jars został wystrzelony z bazy Plesieck. Pocisk balistyczny Sinowa Sinewa wzbił się z pokładu okrętu podwodnego. Część zsynchronizowanej symulacji uderzenia nuklearnego. Na całym Półwyspie Kolskim zdjęcia satelitarne ujawniają wzmocnione bunkry, magazyny rakietowe i kopuły radarowe, które zamieniają Arktykę w prawdziwą fortecę. Źródła wywiadowcze potwierdzają również postęp w ramach projektu Harmony, tajnej podwodnej sieci czujników stworzonej do śledzenia okrętów podwodnych NATO i ochrony rosyjskiej floty nuklearnej. Moskwa utrzymuje, że to tylko rutynowe ćwiczenia, ale świat nie jest o tym przekonany.